Więc witam serdecznie ponownie. Tu akurat nie lecimy, dziś dwóch lecimy na te pole, co byłem odcinek wcześniej, ale troszkę dłużej pochodzić w dwóch i zobaczymy, jak to śmiga wszystko. No a tak na rozpoczęcie dnia mały wierszyk. Na górze róże, na dole fiołki. Idziemy dziś z Albertem kopać dołki. No, <laughs> to na tyle. To widzimy się na miejscu. Pierwszy dołek musi być nagrany. Pierwszy dołek blaszka. Pogoda, jak widzicie, pochmurnie. Mam nadzieję, że lać nie będzie. Ale to się okaże. Więc nic, lecimy do przodu. Blaszka jest. A tu się trafił śląski artefakt. Pierścionek z anteną, który ściąga pioruny z Saturna. Tam samolot se leci. No, lecimy dalej. Niestety na razie takie śmieci same wypadają. Aluminium, druciki, pierdołki. No. Nic godnego uwagi. Też zaczyna wiać. Mam nadzieję, że nie będzie lało. Ale nadzieja matką głupich, to nic, do przodu. A patrzcie, tu znów, znów nikt nie uwierzy. Widać, widać. Ach. dziesięć feningów na wierzchu sobie leży. <coughs> To się nazywa fant. Nie trzeba kopać nawet. To lecimy dalej, niech tak dalej wychodzą. Cyknę sobie zaraz zdjęcie tego, tak jak jest.
No nareszcie, ten synek mój to czepie. Już cztery monety. Pewnie P R L, ale... O! Trzy fenigi, ale pięknie.
tysiąc osiemset sześćdziesiąty chyba czwarty. Judymy durś. Kurde. Nie pitej. Pięknie. sto dwudziesta część talara. No.
A tu już po podjęciu śmiesznym tak się prezentuje. No niestety, moneta jest, ale fening no. A feningi już mi wychodzą gardłem. Ale jak to mówią, fant jest, to, to się liczy.
Jest i plombka kolejowa. Nie wiem, czy to czterdziesty siódmy. Pospieszny. Katowice. Lecimy.
A tu dalej brak słońca, ale za to w dołku się trafiło słońce. O. Słońce, więc trzeba uzupełnić. O, i jest ok. Chłopcy tam znaleźli już jakieś monety. Ale to zobaczymy, jak dojdziemy. A my do przodu.
No i znowu po kilku nastu, dziesięciu. O. O, ale jest. Czułem, czułem to dzisiaj, że będzie sreberko, silbergroschen. Fatalny stan, ale, ale jest. Scheidemünze. Wytargane. Jadymy do Urś. I coś tu wypadło. Być może obrączka. Mhm. Jest obrączunia. Miedziucha albo ten mosiądz. Ale jest. I git.
A tu znów mamy ciekawy pocisk. Fajnie musiał w coś walnąć, że go tak wygięło w drugą stronę. No więc może coś się tu działo. No, ale tego się nikt nie dowie. No w ziemię raczej jak walnie, to się tak nie wygnie. No to bądźmy szczerzy.
No i kontynuacja i dalej lipa. Tu mamy jakiś transformator. Złom, złom, złom. Wszędzie złom. I monetka wpadła, ale jeszcze nie wiem jaka. Pięć groszy międzywojnie. Trochę zmęczona, ale pięć groszy wpada. To druga moneta jest. To do przodu. Tam jest jeden, chodzi w oddali. Drugi, a my sobie latamy. Pogoda znów się zmienia. Tam było pole. Tu mamy las i dołeczek. A tu mamy co? Podkowę mamy. Na szczęście. Teraz może coś wypadnie ciekawego. A tu tylko czekać, aż zacznie lecieć deszcz.
Po półtorej godzinie i jest. Pewnie P R L, no ale jest. dwadzieścia groszy. dwadzieścia groszy, tylko nie płacz, proszę. Tu normalnie wychodzą łyski. Normalnie łyski tu wychodzi.
Co my tu mamy? Plombę. No ale współczesna. Można sobie nią podyndać. O, chwila, tak. O, albo kogoś zahipnotyzować. Lecimy dalej. I znów powrót na pole. I blacha wpada. Teraz chwila przerwy. Na relaks usiąść. I jedziemy dalej z tematem. Teraz będziemy szukać w lesie. Tu mam papier na ten las, to można śmiało szukać. Nawet mam go chyba w plecaku. Gdzie ten papier jest? Kurde, tu. Do srania.
Więc będziemy szukać. I łuseczka wpada. Współczesna, ale niestety. Bez szału, rodacy. Do pracy. I na koniec dnia chyba się nam trafił kapsel. Powoli trzeba zmierzać do auta w tym kierunku. Jak po drodze coś się trafi, to dam znać. Więc potuptane, pochodzone, co wpadło, to wpadło. Wypad się liczy, a nie gonitwa za złotem. Więc nic dodać, nic ująć. Zapraszam do następnych odcinków. Teraz sądzę, że będą lasy, bo pola mi się już zbrzydły. Więc jedziemy z tematem. No i zobaczymy dalej. Na razie pogoda się utrzymuje, to jest w porządku. A co ma być, to będzie. Więc jeszcze raz zapraszam wszystkich do następnego odcinka. No i na razie. Ahoj.